Witam Was serdecznie, Jola z tej strony. Dla tych z Was, którzy jeszcze mnie nie znają, chciałabym się przedstawić. Jolanta Stankiewicz, założycielka Anielskiej Przystani, strony, na której możecie zobaczyć moje prace, moje produkty, wszystko to, co, to, co tworzę z natchnienia, natchnienia siły wyższej. Słuchajcie, dzisiaj taka lekcja pod tytułem Gra cieni. Chciałabym się z Wami podzielić taką krótką, krótką wiadomością. Jak ważne jest, jak ważne są przejścia, jak ważna jest gra cieni, przejścia farb od ciemnej do najjaśniejszej, jak to się później ma, kiedy właśnie trenujemy, kiedy w malowaniu widać tą właśnie tą magię, tą magię dla oka, kiedy oko jest zafascynowane tym, co się dzieje na płótnie. Słuchajcie, zrobiłam Wam taką skalę. Chciałabym jeszcze nagrać jeden film, jeden filmik, pokazać Wam, jak, jak użyć tych farb, jak użyć tej skali farb na płótnie. Tutaj widzicie ciemny, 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 tu jest około pięćdziesiąt procent tego koloru i czym niżej do skali, tym jest coraz jaśniej. I ten efekt, słuchajcie, pokażę Wam już na, namalowany na, na, na płótnie. E, tak jak widzicie, z tej strony jest bardzo ciemny kolor. Przechodzimy na tą część płótna i jest, jest coraz jaś-, jaśniej. Tu również podkreśliłam e, i zrobiłam cień e, u podnóża tej, tej, tej kuli. Tak jak widzicie, że efekt jest taki, jakby światło padało na, na środek tej kuli, co daje ten efekt tej głębi i efekt tego, że płótno nie jest płaskie, czyli obraz nie jest płaski. Jest, ma, jest ten efekt, że tą kulę można zabrać, wziąć z tego płótna. Tu również podkreśliłam właśnie z tej strony, odcięłam tą, <clears throat> tą część e, od tej. Czyli widzicie, że jest ta gra cieni, jest ten efekt e, wydobycia, wydobycia tego, mm, tego przedmiotu, czyli tej kuli tutaj e, na płótnie. Słuchajcie, jeden z takich kolejnych efektów, o których chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć, to jest właśnie ten efekt już, już e, wykorzystany właśnie na tym płótnie. Tak jak widzicie, ta strona jest bardzo ciemna, ta jest coraz jaśniejsza. Odcięcie tych dwóch części od siebie białą farbą. Zresztą możecie użyć jakiejkolwiek innej farby, zależy jakie tonacje sobie wybierzecie do malowania. Tak jak widzicie, podkreślenie tej kuli, Myślę, że tutaj tak nie widać na, <clears throat> w kamerze, ale, ale, ale tak jak widzicie, że jest ten efekt odcięcia, jest ten efekt wydobycia. Tu jest kolejny obraz, w którym zastosowałam tą, tą metodę. Tak jak widzicie tutaj ciemne tło, ciemny kolor i coraz jaśniejszy, czyli wydobycie tej głębi, odcięcie jednego jakby motywu od drugiego. Tak jak tutaj widzicie, też podkreślone jaśniejszym kolorem, co daje efekt właśnie głębi i tak zwanej magii dla oka. Także kochani, mam nadzieję, że podobał Wam się ten filmik, że skorzystacie z tych nowinek <laughs> malarskich. Także zachęcam Was, słuchajcie, jeżeli jesteście osobami, które zaczynają malować, zacznijcie, słuchajcie, oglądać filmiki na YouTubie, podpatrujcie innych, innych artystów, innych malarzy. Na pewno się dzielą z, z tymi swoimi wskazówkami i technikami malowania. Ja również korzystam bardzo często, e, oglądam takie filmiki, korzystam, ponieważ e, myślę, że ludzie, którzy mają e, już osiągnięcie, sukcesy na swoim koncie, e, warto korzystać z ich wiedzy, warto korzystać z, z ich technik, e, podpatrywać, malować, trenować i oczywiście bawić się przy tym, e, bawić się przy tym e, całym sobą. Także pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję Wam za dzisiaj, za, za to, że zechcieliście obejrzeć ten filmik i podzielcie się w komentarzu, zostawcie łapkę w górę albo serducho, jeżeli uważacie, że, że wniosą wartość w wasz, wasz twórczy rozwój, to, to również podzielcie, podzielcie się tym ze mną, będzie mi bardzo miło. Pozdrawiam Was i do następnych filmików. Pa, pa!